There's not much to do when all I can is thinking about you.
Mieliśmy taką sytuację, że mały miał kupę na śpioszkach z tyłu. Zamówiliśmy taką przyssawkę, do której możemy wsadzić teraz uchwyt na prysznic. Jestem ciekawa, jak on będzie w ogóle reagował na szczepionkę.
If I could lay down beside you,
Hej, hi, hello, kochani wspaniali. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze. W dzisiejszym filmie zapraszam Was na 7. tydzień połogu. A ten film chciałam zacząć od wspomnienia i powiedzenia Wam i przyznania się Wam tak naprawdę do tego, że sama nie wykonałam tego zadania relaksującego z połogu szóstego. Co mianowicie miałam zrobić? Bo miałam kupić sobie kilka romperów. Romperów, już sama nawet nie wiem, jak się nazywają. Chodzi mi o te playsuity, czyli połączenie t-shirta ze spodenkami. A nie udało mi się znaleźć tego, co ja konkretnie szukałam, dlatego to jest zadanie, które spędza mi tak naprawdę sen z oczu od kilku tygodni, bo kilka tygodni poszukuję tego, co dokładnie chcę. A naprawdę, uwierzcie mi, nie jestem mega wymagająca, bo ja jestem bardzo prostą dziewczyną w sensie. Bardzo lubię proste rzeczy, nieskomplikowane, nie lubię zbyt dużej ilości dodatków, koronek, kokardek i tak dalej, i tak dalej. Ale na czym mi zawsze zależy, to na tym, żeby to było dobrej jakości i w miarę w rozsądnej cenie. Natomiast udało mi się znaleźć kilka rzeczy, które mi się podobały, a ich cena była zbyt szokująca i stwierdziłam, nie, nie będę tego kupować i najprawdopodobniej skończy się na tym, że sama sobie to uszyję. I to jest jeden z powodów, dla których ja sama zaczęłam szyć dla siebie, bo nigdy nie mogłam znaleźć tego, co faktycznie chciałam mieć. Mam nadzieję, że w przyszłości, i to niedalekiej przyszłości, będę w stanie stworzyć swoją malutką kolekcję rzeczy, które mam nadzieję, że będą dla Was mega użyteczne, bo to jest naprawdę moje wielkie marzenie. I też myślę, że w tym momencie, nie wiem jak ja to zrobię, ale jestem tak zdeterminowana, żeby mieć to, co chcę, że sama sobie uszyję te rompery. Nie wiem, kiedy znajdę na to czas, ale pożyjemy, zobaczymy. Też mam takie pytanie do Was. Czy Wasze niemowlaki śpią albo kiedyś spały, bo w tym momencie są już duże, jakieś 16 do 20 godzin dziennie? Bo nie wiem czemu te książki wszystkie, które ja czytam, albo informacje, które pozyskuję, to właśnie mówią o takiej ilości godzin, że niemowlęta bardzo często śpią. U nas jest tak, że mały od rana do wieczora jest aktywny. Może ma tam jakieś malutkie drzemki tu i tam, ale naprawdę on jest cały czas aktywny. Praktycznie tak samo jak normalnie dorosły człowiek. A ja sama też ostatnio coraz częściej mam tak, nie wiem czy to jest ze zmęczenia, czy skąd się to bierze, ale no najprawdopodobniej jest to ze zmęczenia, że jestem tak jakby we mgle. Bo bardzo często się pytam i zastanawiam nad tym, czy to faktycznie wszystko dookoła mnie się w tym momencie dzieje. Czy ja faktycznie mam dziecko? Nadal się nad tym zastanawiam, ale to najprawdopodobniej jest właśnie ze zmęczenia. I też jestem ciekawa, czy u Was tak było albo jest w tym momencie.
Że ze zmęczenia zadajecie sobie pytanie albo chodzicie po domu, jakby to była jakaś inna rzeczywistość. I na pewno co mogę powiedzieć wszystkim mamom, które same wychowują dzieci, bo ich mężowie albo partnerowie są w pracy, naprawdę zasługujecie na złoty medal podwójny, potrójny. Jesteście samotną mamą albo samotnym tatą, to nie wiem, to wy powinniście dostać statuetkę. Jesteście naprawdę wielcy. Z mojej strony idzie do Was wielki szacun i wielki normalnie ukłon.
We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well.
Hey baby.
And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now.
Powinien dzisiaj być piątek, ale jest poniedziałek. Życie. Waga dzisiaj pokazała mi 67,6 kg. Idziemy do góry zamiast na dół, no ale co? Nie mam żadnej wymówki, nie mam wpływu na to, co się dzieje, więc jest jak jest. Zobaczmy na pomiary, bo to dużo bardziej mnie interesuje. Brzuszek przez pępek. W tym tygodniu mamy 86 i w zeszłym tygodniu również było 86. Natomiast miejsce, które kiedyś nazywałam talią, w zeszłym tygodniu miało 78,5 cm, w tym tygodniu powiedzmy, że mamy 78, więc jest pół centymetra na dół. Biodra w zeszłym tygodniu 107 cm, w tym tygodniu nadal 107. I biust w zeszłym tygodniu 91, w tym tygodniu również 91. Nie wiem, co się dzieje, najwyraźniej uderzyłam plateau i możliwe, że tak już zostanie, albo po prostu moje ciało tak reaguje, że zmienia się bardzo powoli, jeżeli chodzi o okres połogu. Też mam do Was pytanie, moje kochane, wspaniałe osóbki. Jeżeli zakończymy okres połogu, a planuję zrobić 10 tygodni połogu, to czy chcecie nadal widzieć w każdym tygodniowym vlogu aktualizację pomiarów ciała? Czy na przykład myślicie, że jak będę robiła aktualizację pomiarów ciała raz na 2 tygodnie, albo może wystarczy raz w miesiącu, to będzie to wystarczająco jakby satysfakcjonujące dla Was. Bo myślę, że ja sama dla siebie i tak będę brała pomiary, i tak będę się ważyć i mierzyć, bo jest to dla mnie i dla mojej wewnętrznej ciekawości. Jestem ciekawa, czy Was to po prostu tak interesuje, że chcecie widzieć to co tydzień. Więc dajcie mi koniecznie znać w komentarzu pod spodem, proszę.
And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Wczoraj, jak widzieliście we vlogu, udało mi się zamarynować piersi z indyka w przyprawie z grilla. Zwykłej przyprawy do drobiu nie było, więc wzięłam po prostu przyprawę do grilla. Od jakiegoś czasu chodzi mi już po głowie przepis z kurczakiem w sosie szpinakowo-cebulowo-śmietanowym i bardzo właśnie mam ochotę go zjeść. I w tym momencie właśnie go zrobię. Dzisiaj będę robiła na boku z ryżem, ale oczywiście Wy możecie go zrobić z ziemniakami, z makaronem, czy z czymkolwiek, na cokolwiek macie ochotę, jeżeli chodzi o formę węglowodanów. Myślę, że nawet do tego jakaś bagietka czosnkowa by fajnie też pasowała.
When all I can is thinking about you.
I jeszcze z pieczarkami. Tak dla odmiany dzisiaj zamiast cebulki białej mamy szalotkę.
Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. I can lay down beside you, I worry about you. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe.
Dzisiaj mamy pierwszy dzień szczepienia Arniego. Braliśmy tą 6 w jednym, natomiast w przychodni dowiemy się, co ze szczepionką na meningokoki, bo również to chcemy zrobić. Jestem ciekawa, jak on będzie w ogóle reagował na szczepionkę. My wybraliśmy tą 6 w jednym, bo chcemy zniwelować ilość wkłuć do minimum. Dlatego wybraliśmy właśnie tą szczepionkę 6 w 1. A mały nam się ostatnio kilka razy tak wybudził z mega przeraźliwym płaczem. I możliwe, że wy same miałyście to ze swoimi dzieciaczkami kochanymi. Niemowlaki wybudzają się po dosyć sporej dawce doświadczeń, które miały w ciągu danego dnia. Więc jak miały jakieś nowe doświadczenia albo nowe przeżycia, to właśnie one tak w ten sposób reagują, że budzą się takim mega przeraźliwym płaczem, co jest naprawdę takie wow, co się mu dzieje, co z nim zrobić. Bo przeraźliwe w tym wszystkim jest to, że nie wiesz, co z takim malutkim dzieciączkiem, co z takim malutkim niemowlakiem zrobić wtedy, bo nie wiesz, czy go coś boli, czy coś mu się właśnie śni. Od razu idzie do przytulenia, do bardzo mocnego przytulenia, takiego, żeby czuł, że wszystko jest jednak w porządku.
We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. You've been gone for way too long.
Jesteśmy już z powrotem w domku po szczepieniu. Mały był naprawdę bardzo dzielny, ale oczywiście jako malutkie dziecko popłakał sobie troszeczkę. A powiem Wam, że normalnie jak sama zobaczyłam długość tej igły, która centralnie nie była wcale taka malutka, to było to dla mnie <laughs> przerażające. Byłam chyba bardziej zszokowana, nie wiem czemu to na mnie tak wpłynęło. Doskonale zdawałam sobie sprawę z tego, że to jest tylko tymczasowe. Zobaczymy, jak będzie jutro, bo dzisiaj jest mega grzeczny i leży sobie teraz spokojnie w łóżeczku. A ja w tym momencie chciałam Wam pokazać W jaki sposób my kąpiemy naszego Arniego, a mianowicie to nie jest kąpanie, bo przestaliśmy używać tej wanienki, która w tym momencie służy nam jako miska na pranie małego, a także przestaliśmy używać przygotowaną wodę, bo chyba 2 albo 3 tygodnie temu mieliśmy taką sytuację, że mały miał kupę na śpioszkach z tyłu. Zdecydowaliśmy, no to co teraz? Będziemy czekać, aż woda w czajniku nam się zagotuje i zanim zrobimy tą kąpiel do właśnie jego wanienki, to co? Będziemy go kąpać w tej kupie? I tak stwierdziliśmy, lecimy pod prysznic. I dokładnie tak zrobiliśmy, nic mu nie było na drugi dzień, nic nie działo się z jego skórą i od tego momentu codziennie bierzemy go i wkładamy pod prysznic. Kupił do wanienki, tylko do takiej większej wanienki, zaraz Wam ją pokażę. Do tej wanienki, która tutaj jest na dole niebieskiej, to jest zielona, która jest składana i turystyczna, ale do tej wanienki niebieskiej kupił taką poduszkę. Kupił właśnie taką poduszkę, żeby mały mógł sobie wygodnie leżeć właśnie w tej dużej wanience. Tą poduszkę, co my z nią robimy, to kładziemy sobie ją tutaj na dole normalnie w prysznicu, kładziemy małego i też co zrobiliśmy, to zamówiliśmy taki dodatkowy uchwyt. Wybaczcie, normalnie szyby tu są brudne i zacieki są, to wszystko jest do umycia, ale zamówiliśmy taką przystawkę, do której możemy wsadzić teraz uchwyt na prysznic. Dzięki temu ułożeniu jedna osoba może sobie klęczeć teraz tutaj z przodu, nie nadwyrężając kręgosłupa i spokojnie myć małego, używając i mając wolne obie ręce, co naprawdę ułatwia sprawę. Wiem, że niektóre prysznice mają coś takiego, że można zamontować tą słuchawkę na różnej wysokości, ale akurat u nas jest tak, że ten uchwyt jest tylko na jednej wysokości i nie można tego zmienić. Poducha również posiada takie uchwyty, które powinno się nakładać na wanienkę, ale dla mnie są nie do końca użyteczne, bo one w ogóle są nieregulowane. Więc to jest taki negatyw tej poduszki, ale ma ona również taki haczyk, który możemy właśnie zawiesić sobie tą poduchę i ona sobie spokojnie tutaj wysycha po wykąpaniu małego. I ja tak trochę odczuwam, że ten vlog był dosyć kiepski z mojej strony, więc wybaczcie mi za to, ale też nie do końca się dobrze czuję, ponieważ że dawno dowiedziałam się o tym, że moja firma, w której pracuję, dla której pracuję, złożyła wniosek o upadłość. I to tak troszeczkę niezbyt korzystnie na mnie wpłynęło. To bardzo dużo dało mi do myślenia, ale nie chcę w negatywny sposób w ogóle kończyć tego vloga, dlatego zakończymy go robiąc coś, co podbuduje nas na duchu. A mianowicie naszym zadaniem relaksującym w tym tygodniu będzie napisanie 5 rzeczy, za które jesteśmy wdzięczne. Po prostu długopis, kartka do ręki, albo też możecie wpisać to na telefonie, ale bardzo Wam polecam zrobienie tego właśnie odręcznie, bo jest coś w pisaniu na papierze takiego dosadnego i potrzebnego. Dlatego Wam naprawdę polecam napisanie tych 5 rzeczy na papierze. I będę się kończyć w tym vlogu 7 tygodnia połogu, aż mi się normalnie znowu zrymowało. Hej, dziękując Wam bardzo za czas spędzony ze mną. Mam nadzieję, że Wam się taki film mimo wszystko i mimo tego, jak on w tym tygodniu wyglądał i jak bardzo kiepski on był, do czego się przyznaję bez bicia, Mimo wszystko mam nadzieję, że się Wam podobał i pamiętajcie o tym, żeby wrzucić mi łapkę w górę, bo to bardzo wspiera mój kanał. Jeżeli jesteś tutaj nowa albo nowy, to zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji do mojego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze powiadomi Cię o nowych filmach, a także o moich vlogach. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie albo też vlogu. Pa, kochani wspaniali. I życzę Wam naprawdę cudownego dnia. I mimo tego, że czasami nie idzie w życiu tak jak powinno, to cieszmy się tym, co mamy. Oddychajmy, głęboko oddychajmy. Pa, kochani wspaniali.
That ain't changing. And even if you're gone, I will remember you're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay